Dawaj.
Jest już?
No.
No to podejdź bliżej. To, to jest Jerzyk i będziemy go właśnie karmić.
No jest mały.
Wczoraj znaleziony na
Przy torowisku
przy torowisku w pracy.
twojej, nie mojej. Nie mogę otworzyć mu dzioba. Cholera, zacisnął. To czekaj. Nie mogę to, to zahaczyć znowu.
O, liś.
Co nie mogę dziwnie. Próbuję, ale... O.
O.
Dajemy mu teraz ślimaka znalezionego na podwórku.
Oj, wypluł go.
No tak nieraz jest.
Chyba za duży kęs.
Teraz spróbuję.
Jeszcze raz.
Nie obliży się ptak.
Już teraz będzie częściej otwierał paszczę.
Bo będzie wiedział. I zjadł.
Zjadł pięknie.
Daje się mu pić.
Kropelki wody.
Ty, nawet nie dotknęłam, on już się oblizał.
Jak ktoś nie widział, to to jest prawdziwy Jerzyk, który jest niezdolny do lotu, bo
Krew mu leciała z łapki, chyba się w coś uderzył.
jakąś kontuzję miał.
No.
No ale my,
Ten jeszcze żyje. Tamten. Jeden.
my mu tutaj staramy się pomóc.
Gdzie jest ten motyl teraz? Niedługo chyba będzie mógł latać. Rusza się w
Oczywiście nie jest to jego naturalny pokarm, bo on łapie muchy i komary, ale
powietrzu.
nie mamy takowego, więc dajemy mu to, co nazbieraliśmy pod kamieniami.
Ślimaki i tego typu różne. Przeczytałeś za duży.
Aj. <laughs> Najlepiej z tego, z naszych obserwacji wygląda, że smakują mu
Mu ślimaki.
ślimaki.
Dużo białka.
Mhm. Jedziemy dalej z koksem.
Koksem puszczamy. I zjadł.
Pięknie zjadł ślimaczka, jak zwykle ślimaczki smakują mu najlepiej.
Mu smakują najlepiej.
Są tłuściutkie.
Dużo białka. <laughs>
Białka, które mu będzie potrzebne na pewno
Do latania najwięcej sił.
do fruwania i ten. Damy mu jeszcze motyla.
Daj mu motyla. Złapałam go. Rzuciłam się, więc wiesz. A tata oberwał mu skrzydła miłosiernie.
No to dobra. Jeszcze mu damy motyla i damy mu na razie odpocząć.
Nie wiem, bo to jest chyba jego...
Oj, wypluł. On musi na środek dostać do paszczy, to wtedy. No, jeszcze raz.
No, nie.
Nie.
Chyba nie smakuje.
To co, damy mu jeszcze kawałek dżdżowniczki
Idziemy.
i damy mu odpoczynek.
Chrząszcz jeszcze się rusza.
A tam taki chrząszcz.
Ej!
Dobra, dobra. Dobra, otwieramy mu paszę.
Patrzę. Dziobek znaczy się.
Całe musi mu wejść, bo tak to wypluje.
No. <laughs> Ty wisił.
Czekaj na wodę.
Ruszę dziobem, ale to mu się... Weź to lepiej ściągnij. Ciągnij.
Dobra, ubiłem to.
Będzie teraz walczyło.
Okej. I jeszcze raz. Ojej.
O!
Bardzo ładnie zjadł.
Damy mu jeszcze pić i niech idzie odpocząć, bo wcześniej dawaliśmy mu jeszcze jeść. Ale teraz jest grzeczniejszy, nie?
Tak. Dajemy mu odpocząć.
Idź sobie spać.
Robale
Proszę, wlaz. Właśnie.
chowamy.
No. O, grzecznie wszedł do klatki.
Niech nabiera sił. A braknie też. Zobacz, jaki piękny.